Co zrobić, gdy pod wpływem przeciążeń ból pleców lub pachwiny staje się nie do zniesienia, aby sprawdzić, czy to ścięgno jest jego przyczyną? A dodatkowo, jak ćwiczyć, aby nie dopuścić do jego zwyrodnienia? Zwłaszcza jeśli możesz zmagać się z objawową tendinopatią, czyli problemem ze ścięgnami łączącymi brzusiec mięśnia z kośćmi, które są wtedy wrażliwsze niż powinny. Dlatego próba pozbycia się bólu za pomocą z pozoru lekkich ruchów, takich jak rozciąganie, które występuje nie tylko w ćwiczeniach, ale także w normalnej pracy mięśni na co dzień, jest nierówną walką, zwłaszcza bez zrozumienia mechanizmów, jak tendinopatia może powodować ból. Odpowiada za to niekontrolowane zwiększanie się naprężeń na ścięgno, co wywołuje ból, często w niespodziewanych sytuacjach, jak miało to miejsce u Dawida. Jeśli chcemy skutecznie pracować z bólem wynikającym z tendinopatii, warto najpierw zrozumieć, w jaki sposób praca mięśni wpływa na wywoływanie bólu, ponieważ każda przyczyna ma swoje charakterystyczne objawy, które mogą być cenną wskazówką do jej rozwiązania. W przypadku tendinopatii będzie to na przykład ból w okolicy któregoś ze ścięgien podczas ruchów, gdzie mięsień jest napinany lub rozciągany. Towarzyszyć temu może uczucie sztywności, zwłaszcza po dłuższym bezruchu, a także przeskakiwanie ścięgna. W ścięgnie znajdują się receptory, które w przypadku tendinopatii stają się nadwrażliwe i podczas pracy mięśni mogą być drażnione nawet lekkim rozciąganiem, co prowadzi do bólu. Zwłaszcza że rozciąganiu mięśnia często towarzyszy kompresja przez dociskanie ścięgna do kości, co wtedy również je podrażnia. I przy problemach z bólem pachwiny możemy sprawdzić, czy przyczyną jest tendinopatia mięśnia biodrowo-lędźwiowego. W tym celu Vandeputte i współpracownicy dwa miesiące temu opublikowali porównanie nowo odkrytego testu z dziesięcioma innymi, gdzie wszystkie z nich opierają się na nakładaniu naprężeń na ścięgno znajdujące się przy pachwinie. Ten test polega na ułożeniu bólowej nogi w pozycji przypominającej cyfrę cztery, a następnie próbie uniesienia stopy w kierunku sufitu. I wraz z testem oporowanego zgięcia biodra w siedzeniu zostały sklasyfikowane jako najskuteczniejsze w wykrywaniu tendinopatii mięśnia biodrowo-lędźwiowego. A jeśli je wykonasz, daj znać o swoich odczuciach w komentarzu. Natomiast to, że testujemy dalsze ścięgno mięśnia biodrowo-lędźwiowego, nie oznacza, że pracuje ono w izolacji. Podczas ruszania mięśniem w postaci kurczenia i rozciągania nakładamy naprężenia na cały mięsień, w tym na pozostałe ścięgna. Dlatego w zależności od wielu czynników, takich jak poziom wrażliwości ścięgna, te testy mogą także sprowokować objawy w plecach. Przy planowaniu oceny danego ścięgna warto wiedzieć, że zmieniając swoje ustawienie jesteśmy w stanie w jakimś stopniu wpływać na zwiększenie lub zmniejszenie ilości naprężeń na bliższym lub dalszym ścięgnie. W przypadku wcześniej podanego zestawu opierał się on na ruchach biodra przy ustabilizowanym tułowiu, co pozwalało na zwiększenie naprężeń nakładanych na ścięgno leżące przy pachwinie. A żeby spróbować ocenić ścięgno przyczepiające się do kręgosłupa lędźwiowego, można wykonywać ruchy tułowia przy ustabilizowanym biodrze. Najłatwiej jest to zrobić klękając po stronie bólowej, napinając pośladek, wypychając biodro w bok i zginając tułów w stronę przeciwną. Dzięki temu ustawieniu możemy zwiększyć ilość naprężeń na ścięgno znajdujące się przy lędźwiach przez rozciągnięcie całego mięśnia. I o ile testy dla przyczepu biodrowego zostały uzasadnione i ocenione, o tyle ich wariant dotyczący różnicowania odcinka lędźwiowego opiera się na naszej interpretacji przesłanek pochodzących z prac angażujących inne mięśnie i badających je między innymi za pomocą elektromiografii, która nie zawsze daje spójne wyniki i nie znamy jego dokładności. Mięsień może być poddawany naprężeniom na różne sposoby, zarówno przez jego rozciąganie, jak i aktywne napinanie. Oba te mechanizmy wpływają na to, jak mocno mięsień jest naprężony, a to można kontrolować. Natomiast dobrze dopasowane ćwiczenia pozwalają tylko na określoną ilość naprężeń. Dzięki temu są w stanie wpływać na receptory, które na nie reagują, zmniejszając ich wrażliwość, przyczyniając się do redukcji bólu oraz stymulując ścięgno do przebudowy. Tylko warto wiedzieć, jak dopasować parametry ćwiczeń do tolerowanej ilości naprężeń, aby unikać zaostrzenia problemu i móc się z nim uporać. Naprężenie działające na mięsień można kontrolować, łącząc dwie rzeczy. Siłę jego napięcia i stopień rozciągnięcia. Te dwa elementy zawsze współistnieją w ruchu, tylko w różnych proporcjach. Dzięki temu przy danym stopniu rozciągnięcia mięśnia można precyzyjnie dopasować obciążenie, tak aby bezpiecznie odbudowywać ruch, który aktualnie jest bolesny. U osób z bólem pachwiny lub dolnego odcinka pleców spowodowanym tendinopatią mięśnia biodrowo-lędźwiowego często problematyczny bywa wyprost biodra, gdy w trakcie chodu noga znajduje się z tyłu. To właśnie wtedy naprężenia związane z rozciągnięciem ścięgna są największe, zwłaszcza gdy dodatkowo napniesz ten mięsień, kiedy jest w maksymalnym rozciągnięciu, na przykład podczas wymachu nogi w przód. Podobnie osoby z tym problemem często odczuwają ból przy scyzorykach lub podobnych ruchach, bo w tym ćwiczeniu naprężenie rośnie w miarę opuszczania nogi przez wymuszanie coraz większego napięcia wraz z jednoczesnym zwiększaniem rozciągnięcia mięśnia. Dlatego w przypadku występowania objawów warto zacząć ćwiczenia od ustawienia, w którym mięsień znajduje się bliżej skrócenia, co pozwala ograniczyć naprężenia wynikające z jego rozciągnięcia. Uogólniając, obciążenie warto dobrać tak, żeby w trakcie wykonywania ćwiczenia dolegliwości nie przekraczały trzech na dziesięć, a najprościej to zrobić, rozpoczynając od własnej masy ciała. Będąc w tej pozycji najbezpieczniej jest zacząć od pracy, w której mięsień napina się, ale nie zmienia swojej długości, ponieważ taką pracę bardzo łatwo kontrolować. Możesz samodzielnie zdecydować, jak długo utrzymasz napięcie, w jakim rozciągnięciu i z jaką siłą będziesz napinać mięsień, co będzie zależne od tego, czy użyjesz własnej masy ciała, czy dodatkowego oporu. A kiedy objawy zaczną się uspokajać, warto stopniowo z treningu na trening rozszerzać zakres pracy w ćwiczeniu, zwiększając naprężenia stopniem rozciągnięcia. Pozwoli Ci to stopniowo zmniejszać ból w coraz większym zakresie pracy. I gdy masz już opanowaną kontrolę nad obciążeniami nakładanymi w ćwiczeniach, a ten sposób pracy nie stanowi dla Ciebie wyzwania, warto zacząć stosować ruchy oparte na dynamicznych zmianach długości mięśni. Pozwalają one na szybsze generowanie siły, co lepiej oddaje charakter codziennych aktywności i pomogą odbudować wytrzymałość na nakładane siły w problematycznych ruchach bez martwienia się o nawrót bólu.
Co Ci się najbardziej podobało podczas naszego pierwszego treningu?
Na pewno podczas pierwszego treningu najlepszy efekt to jednak zrobił ten efekt przeciwbólowy, czyli znaleźliśmy, gdzie ten ból występuje podczas jakiegoś ćwiczenia. Zrobiliśmy parę innych ćwiczeń, potem powtórzyliśmy to pierwsze ćwiczenie, gdzie ten ból występował i już nie występował, czyli tak jakby no dostałem żywy dowód, że tu cię boli, zrób to i to przestanie. Lepiej niż tabletka. Przede wszystkim cały wywiad taki, że skrupulatny był, wnikanie, dopytywanie, nie po prostu, że zadać pytanie i nic nie dopytuje, tylko głębiej, głębiej, głębiej i do sedna.
Jakie efekty oprócz zmniejszenia bólu zaobserwowałeś podczas naszej współpracy i jak wpłynęło to na codzienne funkcjonowanie?
W życiu codziennym nie mam już takiej obawy, aż coś mi strzeli, pyknie i jutro nie będę mógł chodzić. W pracy też lepiej, no bo wiadomo, ten ból się zmniejszył, tak? Czyli rzadziej się pojawia, więc przyjemniej się pracuje, a jeśli tylko zaczynałeś pracę, pierwsze co? Mały ruch, od razu ból, no to to też demotywowało.
Dlatego jeśli chcesz przygotować kręgosłup i biodra na codzienne wyzwania, ale nie wiesz, jak ćwiczyć i potrzebujesz planu, który powie Ci, co robić, w jaki sposób, ile, w jakiej kolejności i jak często, niezależnie od tego, czy masz dostęp do sprzętu oraz kiedy i jak robić postęp w ćwiczeniach, aby mieć efekty, w opisie filmu znajdziesz link do naszej strony. Kliknij w przycisk na górze, wypełnij ankietę, a my skontaktujemy się z Tobą telefonicznie, aby omówić Twój problem dokładniej. A jeśli spodobał Ci się film, zostaw komentarz dla statystyk. Do następnego!